Zadanie piąte. Na dowodzenie wykaż, że dla każdej liczby naturalnej większej równej jeden taka liczba jest podzielna przez trzydzieści. E, zróbmy nasze założenia. N jest naturalne, czyli n należy do naturalnych oraz n jest większe równe jeden. Przepiszmy tą naszą liczbę, czyli mamy pięć n do potęgi trzeciej odjąć pięć n. No tutaj chcę aż się wyjąć to pięć n przed nawias, czyli tutaj zostanie nam n kwadrat odjąć jeden. To się równa. No tą jedynkę mogę zapisać jako jeden kwadrat, to nic nie zmienia. Robię to po to, żeby tu pokazać, że mogę skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. A kwadrat odjąć b kwadrat to jest a plus b razy a minus b. Czyli mamy pięć n, moim a jest n, czyli to będzie n plus jeden razy n minus jeden. To się równa. Zobaczmy, tutaj możemy tak to zapisać. Tu jest n minus jeden, tu jest n, n plus jeden. Spróbujmy to zapisać jakby w kolejności rosnącej. N minus jeden razy n razy n plus jeden. No i tu trzeba zauważyć jedną rzecz. N należy do liczb naturalnych i tu mamy n minus jeden, później mamy n i następnie n plus jeden. Czyli to, to jest iloczyn, czyli mnożenie przez siebie trzech kolejnych liczb. Tutaj możemy w sumie nawet to zapisać, że jest to iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych. Co z tego wynika? Z tego wynika, jeżeli mamy trzy liczby, na przykład jeden, dwa, trzy, że jedna będzie zawsze parzysta. To jest przypadek, że zaczynamy od nieparzystej, mogło być dwa, trzy, cztery. W tym przypadku jest jedna parzysta, w tym przypadku są dwie parzyste, czyli zawsze jest co najmniej jedna liczba parzysta. I załóżmy, że to będzie ta n minus jeden. Czyli to n minus jeden, tak dla e, na założenie możemy zapisać, że to jest dwa razy k oraz jedna, która dzieli się przez trzy oraz jedna liczba, liczba podzielna, podzielna przez trzy. Załóżmy, że tą liczbą podzielną przez trzy będzie na przykład to i to możemy zapisać jako jakieś trzy razy L, a niech to będzie M. Napiszmy też, że K, L, M należą do liczb naturalnych oczywiście. Czyli to nasze wyrażenie możemy zapisać jako pięć razy dwa k razy trzy l razy m to się równa pięć razy dwa razy trzy to jest trzydzieści razy k l m.
To jest, to należy do naturalnych, czyli mamy trzydzieści razy, e, może już nie K, K, L, M, N, no to N e, też nie. Niech to będzie po prostu, będzie trzydzieści razy jakieś tam O, gdzie O należy do naturalnych. I to jest co należało, co należało wykazać. Czyli w tym zadaniu musieliśmy rozłożyć tą naszą liczbę przy użyciu wzorów skróconego mnożenia, zauważyć, że możemy ją przedstawić jako iloczyn trzech kolejnych liczb, napisać, że wśród tych trzech kolejnych liczb naturalnych jedna jest parzysta, czyli dzieli się przez dwa, czyli możemy zapisać ją jako dwa k. Jedna z tych liczb jest podzielna przez trzy, czyli możemy zapisać jako trzy l. Ta ostatnia nas nie interesuje, jaka ona jest. Czyli tą liczbę możemy zapisać jako trzydzieści razy jakaś liczba, gdzie ta liczba jest naturalna. Czyli trzydzieści razy coś zawsze jest podzielne przez trzydzieści.